Teraz. Uśmiechnij się. I bądźcie!
Witam wszystkich. Lekko!
Stronniczy! Czy czytasz książki? Ulubiona książka oraz autor, za co cenisz jego twórczość?
Jak już wspomniałem wcześniej, czytam książki. Moją ulubioną sagą jest saga o Wiedźminie. Moim ulubionym autorem jest Andrzej Sapkowski. W sumie mam ich kilku. Andrzej Sapkowski, Maja Lidia Kosakowska, Pilipiuk, Piskorski i Komuda.
Pilipiuk? Haha! Nawet był na wywiadach.
Komuda, a i jeszcze zapomniałbym wspomnieć o, jak on miał? Ćwieku, Kłamca. Bellissimo, to jest sztuka sama w sobie.
Wolę zagraniczną literaturę. Sorry. No chyba, że Sapkowski, no.
Sztuka sama w sobie.
Sapkowski niszczy.
Sapkowski, przeczytaj Ćwieka.
Niszczy.
Dreszcz, Kłamca.
No chwila, teraz czytam...
Człowieku, genialne. Polecam.
Dobrze, teraz ja.
Teraz ty.
Moim ulubionym autorem jest Martin. Autor...
To jak jest cięcie, to ja dopowiem, że moim ulubionym autorem jest Brent Weeks. Pozdrawiam.
Jednym z moich ulubionych autorów jest autor tej książki. I to jest Nawałnica Mieczy Martina, która wchodzi w skład Pieśni Ognia i Lodu, czyli szerzej znane jako Gra o Tron. Masakra. Po prostu na co piątej stronie ktoś umiera. Ważny ktoś. No może nie na co piątej, co dziesiątej.
No.
I Sapkowski, tak, genialny polski pisarz, saga o Wiedźminie, sezon burz, coś się kończy, coś się zaczyna.
No, to jest masakra. To jest naprawdę genialne.
Masakra, geniusz, geniusz.
Jeszcze Grzędowicz, bo powiedziałeś o lodzie i właśnie sobie skojarzyłem z Panem Lodowego Ogrodu. Polecam, dojrzała literatura.
Tak, Mateusz lubi lody. Czego nie lubisz w ludziach? Więc nie lubię po pierwsze hejterów. Hejterów trzeba tępić, którzy nie umieją czegoś zrobić, a mówią, że to jest słabe i mają ból dupy.
Tak. Miałem powiedzieć to samo, dokładnie.
No, którzy chcieliby coś zrobić, im to nie wychodzi, a komuś to wychodzi i twierdzą, że to jest słabe, bo nie robią tego sami.
Dokładnie.
Nie lubię, jak ktoś jest fałszywy, czyli przy jednej osobie mówi coś, a przy drugiej coś.
Dwulicowy. Ja nie lubię ludzi ambiwalentnych, niezdecydowanych.
A.
To jest po prostu... Nie wiem,
Wow, wow, używasz takich trudnych słów.
jak widzę kolesia, który jest właśnie ambiwalentny, od razu mi się kojarzy z taką panienką roztargniętą, która nie wie, czy postawić na swoim, czy słuchać się jakiegoś kurdupla, który jest nieznaczącym kmiotem. To po prostu jest dla mnie niezrozumiałe.
Dlaczego mówisz tak o Tyrionie?
<laughs>
Co z tego, że jest karłem?
Co z tego? Nieważne.
Ale najlepsza scena w Grze o Tron. Kocham ją! Jak Joffrey dostaje po mordzie.
Oh, I can't stand the wailing of women.
One word and I hit you again.
I'm telling Mother.
Go. Tell her. But first you will get to Lord and Lady Stark, and you will fall on your knees in front of them and tell them how very sorry you are, that you are at their service and that all your prayers are with them. Do you understand?
You can't.
Do you understand?
Widziałeś to?
Nie widziałem.
O Boże. Tyrion do niego podchodzi i tak jebnął mu z placka perfidnie. No, to było piękne.
Nice.
Szuja pierdolona z tego. Joffreya, tak. Plany na przyszłość powiązane z kanałem.
Plan na przyszłość powiązany z kanałem. Aktualnie nagrywam Assassin's Creed Brotherhood i chcę zrobić taką serię let's play, które będą urozmaicone, żeby właśnie ludzie, którzy nagrywają Minecrafta, ograniczają się tylko do jednej gry. Przez to, jak wcześniej rozmawialiśmy, powężają swoje grono widzów i takich opiniatorów, którzy mogliby skrytykować bądź pozytywnie omówić nasz kanał.
A przesłucham sobie, no.
To jest rzecz, którą chcę zrobić na przyszłość, taki rozbudowany, wielowątkowy kanał. Dla wszystkich coś dobrego.
Pić mi się chce. Tak jest. <clears throat> I plany na przyszłość z moim kanałem. Więc teraz możecie, już wiecie pewnie, że nagrywam i let's playe, i tylko let's play na razie. Ale to już jest pierwszy vlog na moim kanale. Będzie też, tak, będzie też, no na naszych, tak, tak, na dwóch.
Tylko że ten vlog będzie na twoim i na moim. Dwóch. Żeby było większe pole do ukazania tego.
Tak. Subskrybujcie.
Tak, nas.
Jego też. Jego nie, jego nie, jego mnie, mnie, mnie.
I jego też. Jego, bo on ma mniej i on ma do dupy.
Tak, ja mam mniej i prawdopodobnie subskrybujecie jego, a mnie nie, więc...
Tak.
I chciałbym tworzyć różny content dla każdego, czyli jedni wolą survivale, to będę kręcił gry podobne do Don't Starve. Jedni wolą RPG, to będę dla nich kręcił Skyrima czy coś. Inni wolą gry stare, na przykład Fallout 1, 2, Tactics, to będę to kręcił. Zależy, czy też mi się to podoba i no, tak jak teraz są vlogi, też na tym tle. Wiesz, szafa, szafka.
Tak.
I poza tym, no i jakieś poradniki na pewno. Kim chciałbyś zostać w przyszłości? To ja, tak?
Tak, teraz ty.
Więc w przyszłości chciałbym zostać pilotem, takim nie od telewizora. Chciałbym zostać pilotem myśliwców. I tak mi się to nie uda, bo jest strasznie.
Idź do szkoły lotniczej na Wojciechowską.
Nie, nie, wolałbym do Dęblina, ale się nie dostanę. I chciałbym spełniać swoje marzenia po prostu gdzieś w kierunku lotnictwa, lotnictwo pasażerskie, pilot samolotów pasażerskich, myśliwców albo w Straży Granicznej.
Czego?
To też jest pilot. Pilot jak pilot, latasz samolotem. Ewentualnie mistrz świata w szybownictwie też mi mógłby pasować.
No, czego nie. Okej, teraz ja, tak?
Tak, teraz ty.
Kim chciałbyś zostać w przyszłości?
Elektronik.
Jestem na elektroniku, ale nie wiążę z tym swojej przyszłości, bo chciałbym pisać książki, chociaż jeszcze dzięki temu, że będę miał kwalifikację elektronika, mogę się zajmować sprzętem komputerowym, na przykład procesory, karty graficzne i tym podobne rzeczy. I to jest dobra perspektywa na przyszłość, jeśli jestem teraz tym zainteresowany, to myślę, żeby to ciągnąć po prostu i jeszcze mogę to połączyć z grafiką bądź jakimiś takimi aspektami, więc mi się to wydaje na przyszłość w sam raz.
Ulubiona potrawa.
Nie mam, ale wielbię spaghetti, pizzę i pierożki. Tylko pierożki takie z skwarki! Takie, takie...
A.
Oh, bellissimo.
No to rzeczywiście się posypuje.
No tak, no a co, tym kurwa rzucasz?
<laughs> No tak! Polewasz raczej, nie? Bo to z tłuszczykiem jest. Jeśli ktoś teraz ogląda na głodnego, to sorry.
No.
A moja ulubiona potrawa mam trzy? Tak. Słodkie wszystkie są. Jedna to creme brûlée, czyli takie coś śmietanowe zalane rozpuszczonym cukrem trzcinowym, skarmelizowanym. I to śmietanowe ma być zimne, a ta polewa ma być ciepła. Wiesz, jak to jest pyszne.
Ja Polak, język trudny być.
Ta rzecz w środku, czyli to nie jest ciasto, takie coś, ma być polane skarmelizowanym cukrem trzcinowym.
Dobra, kolejna, bo nie rozgaduj się.
Chałka miażdży,
No, chałka miażdży.
kiełbaska podpieczona na patelni.
Mówię, że to mają być trzy słodkie.
To też może być słodkie.
Lubisz słodką kiełbachę?
No dobra, powiedzmy, że...
If you know what I mean.
Dobra. Najfajniejsze wspomnienie z dzieciństwa. To najfajniejsze wspomnienie z dzieciństwa. Dzień w dzień w wakacje. Około 9, 10 godziny. Nie no, 11, dobra. Zależy, o której wstałem. Szło się do brata ciotecznego. Przez jakieś 5 godzin graliśmy w nogę na dworze. A potem wracaliśmy i ciskaliśmy w Heroes of Might and Magic 3.
O, trójka.
Właśnie będzie na moim kanale.
Klasa sama sobie. Moim najlepszym wspomnieniem z dzieciństwa jest takiego rodzaju LARP. Zawsze jak...
No to jest LARP, to nie podchodzi pod LARPy.
No jak to?
No to nie jest LARP.
Ale człowieku, my mieliśmy u mojego przyjaciela taką kuźnię, tak jakby pomieszczenie, w którym składowaliśmy wszystkie bronie zrobione z desek, drewna. Mieliśmy podział kastowy, jakiś król i tak dalej. Tam takie pole małe z tyłu.
Z drewni?
Nie, i też byli robotnicy, którzy po prostu tam, po prostu bawiliśmy się w takie średniowieczne życie.
Nie?
Czysty LARP, czysty fun i to jest coś, co na pewno zapamiętam na długo.
Ale LARPy nie polegają na tym, to ma być złożona fabuła.
No tak, my tam wymyślaliśmy historię.
A, dobra.
To było coś naprawdę fajnego.
Twój idol, autorytet, Z życia normalnego, tak jakby wiesz, o co chodzi, realnego i YouTube'owy. Może być też z książki.
Okej. W tym przeklętym świecie jest coraz mniej autorytetów.
A skurwysyny będą zawsze.
Właśnie. Podam autorytety z książki, bo w realnym świecie to tak nie za bardzo. Jest to Kłamca, Loki. No...
Nie, nie ten przystojny z Avengersów.
Rudy. Rudy Loki z brodą, kawał skurczybyka, ale na swój taki sposób jest naprawdę ciekawą postacią. Cholernie dobrą postacią. Przeczytajcie.
Nie czytałem, ale tak.
A jeśli chodzi o youtubera, to mam trzech. To jest Rock, Rojo i Tiwur.
Jebacz Tiwur.
Jebacz Tiwur.
I mój idol z życia realnego to tak zbytnio nie mam, no z książki to Kahir Mawr Dyfryn na Epkaleach.
Tak.
No, pamiętam pełną nazwę.
Tak. Genialny człowiek.
Mieczysław Wyszkowski, autor książki, którą zaraz wam pokażę. I z YouTube'owych to trzy, także troje. Czyli Rock, Rojo i Kina. Kina miażdży.
Kina trzeba.
Kina jest moją idolką. Jak się poznaliśmy? <laughs> To było ciekawe.
To może razem odpowiedzmy na to pytanie.
Tak. Więc ja sobie siedziałem w domciu, bo jak byłem mały, byłem no-life'em.
Tak.
No może nie no-life'em. Bawiłem się pewnie na dworze z takim małym mieczykiem drewnianym.
Tak. Ale jak się poznaliśmy?
No tak, no i tak.
No to pewnego dnia z jego bratem ciotecznym przyszliśmy do niego, do jego domu. I co ty wtedy robiłeś? Chyba właśnie No Life You.
Nie no, coś tam się bawiłem w jednoosobowe larpy, bo nikt mnie nie lubi.
Coś takiego. No, a nam brakowało jednej osoby do osiedlowej strzelaniny. Z pistolety na kulki, stara masa i wiesz, to jest to.
O, pistolety na kulki. Tak, dokładnie. Jeden gościu miał pistolet z kulkami na farbę.
Jakie było podjaranie!
O! Albo był jeden automatyczny, o Boże.
Automatyczny, dokładnie. Uzak automatyczny na kulki siał Mordor.
Tak.
Pamiętasz ten dom, który był jeden dom, który był budowany na Słonecznej i my go wykorzystaliśmy jako pole strzeleckie.
Za krzakami. No i ogólnie wbijaliśmy do tego domu, tam coś strzelaliśmy w tym domu, pewnie na ścianach trochę tej farby zostało z kulek.
Pamiętam. Tak, ale było naprawdę fajnie, tak się poznaliśmy.
No, ale nic nie zepsuliśmy.
Nic nie uszkodziliśmy, żadnego mienia.
Powiedzmy, że.
Dobra.
<clears throat> O, i jeszcze jedno przypomniało mi się fajne wydarzenie z dzieciństwa, mogę powiedzieć?
No możesz.
Jak było takie fajne drzewko u mnie przed domem, mniej więcej tak, że był pień. I to chyba była wierzba? Nie, coś takiego. I jej gałęzie tak jakby do ziemi się z tego wywały, jak taki hełm.
Jak liany?
Jak lian, o. I w środku było puste. A może to była choinka? Także od środka.
Nie, nie, wiesz co, to chyba była wierzba.
Może to, nie, możliwe, że to była choinka, która po prostu w środku miała taką jamkę.
I siedziałem pod tym z takim pistoletem na kulki. Jak ktoś przyjeżdżał, to strzelałem w samochód.
What?
Patologia.
Patologia. Przejdźmy dalej.
Patologia, tak. Najlepsze wspólne wspomnienie.
Najlepsze wspólne wspomnienie to jest Falcon 2013. Niesamowitych ludzi, zgaszoną pandę i ludzi, którzy są zainspirowani fantastyką, grami, twórczością.
I zgaszoną pandę.
Wszyscy się spotykały tam po to, aby przebywać ze sobą, dzielić się tym.
Zapraszamy na Falcon.
Zapraszamy na Falcon 2014. Spotykasz ludzi, których na ulicy po prostu byś ominął. A są genialnymi ludźmi.
Nie, wszyscy teraz myślą, że ludzie, którzy się interesują fantastyką, to jacyś nerdy, o tacy, z długimi włosami,
Nerdy, gracze, a to są ludzie... Tak, metalowcy jacyś, nie wiem, a to są ludzie pełni inspiracji, ale żyjący na skrajności marginesu życia społecznego.
metalowcy, nie, może nie metalowcy, tylko tak, dokładnie. W ogóle w okularach takich, wiecie, o takich, o, jak babcie mają takie śmieszne.
Tak, tak.
Nie, to normalnie ludzie, jakbyś przeszedł na ulicę obok takiego, to byś, nie wiem, pomyślał, że ma fajne perfumy. O, maksymalnie.
Czego perfumu?
Powiedzmy, że...
A, to aby taki...
Tak, taki przykład. Nie zauważyłbyś człowieka, ale ludzie są genialni. Krzysiu, Katarinka i Karyndia.
Ola.
Cześć Olu! Pozdrawiamy cię.
Właśnie, zauważyłeś, że tam było wiele...
Pozdrawiamy cały zespół się zniszczyli ich.
Tak, zniszczyliście mnie i Lopez na topie mnie zniszczył.
Tak.
Ale chwała wam za to, gracie naprawdę dobrze.
A Artimo niszczył Adele Blanc.
Ta, nie, Lopez grał Adele Blanc. Artimo grał Fiddlem.
Lopez? A nie, ale Artimo też kiedyś tam grał chyba Adele Blanc.
Kiedyś grał, ale to grał już na Falconie, tak.
No tak, na Falconie grał Adele Blanc.
Także naprawdę chwała wam za to, gracie niesamowicie i róbcie to dalej.
No i Bella Miał też niezła jest.
Bella miał.
Dobrze gra.
I dobrze wygląda.
No tak!
No.
Ulubiony zespół rodzaj muzyki, jakiej słuchasz, to miało być wcześniej trochę. Ulubiony zespół, nie mam jakoś tak, że ulubiony tak stricte. Lubię na przykład System of a Down, lubię...
System.
Tak, lubię Black Sabbath, Metal...
Ekstra. Azaza! Fans of Metallica!
Metallica! Metallica! Metallicę, to co tam jeszcze? Evanescence, takie różne ciekawe, ale też na przykład Gorillaz, Clint Eastwood, I had... Dobra, nie będę śpiewał.
<laughs>
Tak, Gorillaz i na przykład co jeszcze?
O, co tam chcesz, to nie moje.
No i jeszcze jakiś dubstep na przykład. Nie, nie Skrillex.
UKF Dubstep.
UKF. Nie, MT Eden i Knife Party.
Mój ulubiony zespół, nie mam jednego tak. Jest to System, Black Sabbath, czy Metallica. Za.
Metallica!
Megadeth. Megadeth. Dave i spółka to jest, no, masakra. Mam jeden taki naprawdę utwór, który wrzynął mi się w pamięć.
Black Sabbath, Black Sabbath.
Nie, to jest dobre, ale jest to ballada Jaskra, Zapachniało powiewem jesieni. To jest to. Przesłuchajcie poezję śpiewania na żonie.
<gasps> Lindsey Stirling.
O!
O.
No, to nasza propozycja wspólna.
No. Aha. I jeszcze ostatnie zostało, jeszcze tu napisałeś na boczku. Nasz jakiś artefakt nasz, nie wiem, masz jakiś taki rzecz, która jest dla ciebie szczególna?
Dla mnie ważna, szczególna rzecz, czy materialną jest komputer.
Tak, szczególna.
Ale nie dlatego, że no life tylko daje mi duże pole do manewrów, na przykład obróbka wideo, grafika.
Mój artefakt. Rozwalająca się książka. Zapytacie dlaczego? Przecież to takie gówno, nie? Wszystko się niszczy. Mam tego gdzieś tam nową wersję. I dlaczego? To jest książka gościa, o którym już wspomniałem, Mieczysława Wyszkowskiego, który był polskim pilotem w RAF-ie. Służył w Wielkiej Brytanii, we Francji i w Afryce gdzieś tam, nie wiem gdzie. I od tej książki praktycznie zaczęła się moja pasja związana z lotnictwem. Tak się może moja pasja uwydatnia. Jeszcze tu mam trochę takich książek związanych właśnie z lotnictwem. Jeszcze jakieś by się znalazły. 101 słynnych myśliwców i 333 samoloty. Fajne książki. I moja pasja z lotnictwem zaczęła się właśnie od tej książki, czyli historii Polaka, polskiego pilota, który uciekał z Polski przez Grecję między innymi do Anglii, gdzie walczył w bitwie o Anglię. No i to chyba tyle.
No i warto wspomnieć, że był w dywizjonie 316, tak?
316, tak. Który miał najwięcej zestrzeleń, nie 303.
Tak.
Tak.
Ale 303 deptał mu po piętach.
Tak, ale 316 był lepszy.
Co? Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Tak, pozdrawiamy.
Piszcie, w sumie możecie pisać w komentarzach swoje odpowiedzi na te pytania, albo pytania, to zrobimy jakieś Q&A, jeśli taka sytuacja się nadarzy.
Albo też pytania kolejne, jeśli chcecie. Może kiedyś jeszcze. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Tak, kogo pozdrowimy? Wolę.
Pozdrawiamy Olę.
Tak, z Falkonowiczkę.
Tak,
Lolowiczkę zarazem.
pozdrawiamy cały team Mysiów Pysiów.
Tak.
I Karyndię, Belle Miał, Machaj.
I Karyndię, Belle Miał, Lopesa i jeszcze jak się nazywała ta ostatnia?
Artimo, wszystkich, tak.
Jokizella? Coś takiego.
Jokizelle, tak.
Jokizella.
Tak, nie pamiętamy niestety wszystkich ników. Tak, Artimo jest w Challengerze.
Tak.
Tak.
Hańba mi.
<laughs> Tak, hańba ci. A on tylko Gold 5, ja Silver 5, nie mogę wyjść.
Pozdrawiamy jeszcze całą ekipę Falconu.
No, Krzysia.
Michaju, Sasza, Krzysia, wszystkich.
Krzysia.
Po prostu niesamowity czas.
I najlepszego perkusisty na świecie, Marcina.
Marcin.
Marcin.
Marcin rządzi, był z nami na Falconie.
Bą.
I Dixona, wykupiona!
Pozdrawiamy tak Dixona, który rozwalił mnie w Naruto, pykając byle jakie przyciski. A ja...
Tak się gra.
Tak, jeśli w Naruto nie umiesz grać, to pewnie wygrasz. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało, a ja tak kończę zawsze wszystkie odcinki. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to subskrybujcie oba kanały. Tutaj się pojawi... Czekaj, zabierz ręce.
To tutaj moja.
Tu się pojawi jego kanał, a tu mój.
Dzięki, dzięki.
Zależy gdzie będzie film. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zadawajcie pytania w komentarzach.
Tak.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć i pozostańcie.
Lecho! <laughs> Ty patrz, to jest jak dupa. Swag!
YOLO!
I hasztagi! Hejos!